Dzień dobry kochani, Paulita już w domu wita. Słuchajcie, trochę przerwy, bo trochę się dzieje, ale chciałabym Wam pokazać dzisiaj taki przepis znowu z wykorzystaniem e, naturalnych miseczek. Tym bardziej e, teraz, kiedy jest tak upalnie, chciałabym Wam podrzucić taki przepis, gdzie potem nie musicie myć właśnie naczyń po tym e, daniu. E, teraz tak, przywiozłam sobie z nadmorza taką piękną rybę i ja wykorzystam właśnie tą rybę, tylko muszę ją obrać, żeby do tego przepisu e, to zrobić. Ale nie martwcie się, nie macie takiej ryby, możecie e, równie dobrze wziąć sobie e, tuńczyka z puszeczki i też będzie przepyszne danie. Słuchajcie, tak naprawdę to e, potrawa składa się powiedzmy z pięciu e, składników, żeby nie było, bo to, to bo będą tak ogórki, szczypiorek, e, rybka, majonez i przyprawy, czyli ogórki, szczypiorek, ryba, majonez i przyprawy, sól, pieprz, no to niektórzy powiedzą, no to jest sześć, ale przyprawy weźmy jako jeden składnik, e, więc mamy e, pięć składników i zrobimy sobie przepyszną przekąskę, tylko najpierw muszę niestety ogarnąć tą rybę i powiem Wam, e, co zrobimy, jak zrobimy i dlaczego tak zrobimy. Słuchajcie, jak już się uporałam z tą rybą, ale odłożyłam tu sobie tylko sto pięćdziesiąt gramów. E, resztę oczywiście też zjemy, ale chcę Wam pokazać ten przepis. Słuchajcie, w ogóle ważna informacja, pamiętajcie, że do dwudziestego dziewiątego e, tego miesiąca musicie zdecydować, co z tym Cookidoo. Jeżeli zdeklarujecie się, że chcecie przedłużyć e, abonament, no to klikajcie, że przedłużycie, pieniążki Wam zejdą z konta dopiero jak się skończy ten Wasz abonament, który macie, no bo później będzie drożej. Także jeżeli macie jakieś tam pytania, to piszcie, postaram się pomóc, bo to jest ważne. No cena abonamentu wzrasta, to też zostawiamy e, bez e, jakichś tam komentarzy, ale ro-, dobra, ja Was tylko właśnie chcę Wam przypomnieć, żebyście skorzystali z tej oferty, żeby abonament został taki, jaki jest. Dobra, lec-, lecimy dalej. Rybę mam, słuchajcie, tu już sobie przygotowałam ogórki, ale chcę Wam oczywiście pokazać. E, mogą być te małe gruntowe, ale akurat nie było, więc wzięłam sobie takie. Przekrajamy e, ogórki na połowę i wydłubujemy nasze nasionka. Nasionka możecie zużyć do tej pasty, a możecie sobie je po prostu, nie wiem, jako surówkę zrobić, bo szkoda przecież wyrzucać takich fajnych nasionek. Ja sobie do, dorzucę do mojej pasty, e, no i będzie tutaj się działo. Dobra, słuchajcie, jedno, w sumie mi zostanie dwa, cztery, sześć e, połówek ogórka, no czyli takie trzy ogóreczki. Jeżeli mówię, macie mniejsze, zużyjecie mniejsze, no to na pewno musicie ich użyć więcej. Zobaczcie, jak doskonale to o. I już mamy e, zrobione miseczki ogórkowe tym razem. Wtedy były miseczki pomarańczowe, tym razem robimy miseczki ogórkowe. Dobra, dosyć gadania, robimy dalej. Słuchajcie, no i teraz tak, a już widzę, że nie mam majonezu, także muszę sięgnąć jeszcze do lodówki po majonez i tak naprawdę za chwilę będziemy kończyli naszą pastę. Zrobimy szybciutko, zmiksujemy, nadziejemy i będziemy degustować. Dobra, już wróciłam, za chwilę będziecie znowu krzyczeć na mnie, ale majonez mam z lodówki, kupiony w sklepie, także no, powrót z wakacji był taki na, w miarę szybko, więc nawet nie było czasu zrobić swojego majonezu, a oczywiście ja zalecam robić swój majonez, swoje kostki rosołowe, swoje przyprawy uniwersalną, bo słuchajcie, naprawdę, chociaż tyle możemy dla siebie zrobić. Ale akurat ja tu się przyznaję i e, nie będę nic ukrywać, to jest majonez ze sklepu. Dobra, słuchajcie, co robimy? Do naczynia miksującego wrzucam właśnie, e, co? Pierwsze rybę. E, no tu musiałam uważać, żeby pozbyć się ości, no bo akurat e, to jest świeża, wędzona ryba, ale mówię, możecie użyć tuńczyka e, z puszki, więc e, też się da. No i tak, do naczynia wrzucam sto pięćdziesiąt gramów właśnie tej ryby. O, mm. O, taka świeża, wędzona ryba zupełnie inaczej smakuje niż to, co możemy kupić. Dobra, co jeszcze? A, szczypiorek. Tu mam szczypiorek, nie wiem ile tego szczypiorku, tak szczerze wszystko do, dodaję, na pewno będzie łyżka majonezu, ale szczypiorku tak sobie dodam po prostu do dekoracji, żeby to był jakiś smak, chociaż jeszcze zostawię go na posypanie tych naszych e, ogórkowych kanapek. Dodajmy go, nie wiem, do stu pięćdziesięciu gramów e, ryby, dodajmy z dwadzieścia gramów szczypiorku, no nawet nie będę miała chyba tyle, bo chcę sobie jeszcze zostawić do dekoracji, chociaż o, dobra, jeszcze troszkę, no, będzie do dekoracji? Jest, słuchajcie, jeszcze mi zostało do dekoracji, więc idealnie. Czyli tak, dodajemy sto pięćdziesiąt gramów ryby, dwadzieścia gramów e, szczypiorku, do tego, tak jak już mówiłam, z łyżkę majonezu. Ile to będzie, nie wiem, zaraz się okaże. Jedna łyżka. Dobra, dobijmy do sześćdziesięciu gramów. No i teraz tak, co do soli i pieprzu. E, sól, jeżeli macie tuńczyka, najpierw sobie wymieszajcie, to spróbujcie, bo tuńczyk nieraz jest słony. Ta ryba też jest dosyć słona, więc ja na razie się wstrzymam z dodawaniem e, soli. Dam mniej więcej pół łyżeczki pieprzu. No i wrzucę te swoje, słuchajcie, ogórki. Troszeczkę je odcedzę z wody, e, chociaż ten soczek też jest przecież bardzo dobry. Dorzucę te swoje, te swoje ogórki, no i to trzeba zmiksować. Musimy zrobić z tego po prostu pastę. Zmiksujmy to, nie wiem. Tak szczerze mówię, robię to tak yy, spontanicznie, nie wiem. E, zmiksujmy to przez dwadzieścia sekund, obroty pięć. Niech nam się zrobi pasta z tego.
Słuchajcie, no zaglądam, co tam się wydarzyło, bo jeszcze nie widziałam. Jestem ciekawa. No nie, no jest rewelacyjna pasta. Słuchajcie, naprawdę. Zapach chcę Wam pokazać. Aż Wam pokażę. Zobaczcie, tak wygląda pasta e, z mojej rybki. E, tu słuchajcie, no zgarniam to kopystką, już tak naprawdę nie muszę e, nic więcej robić, tylko co, po prostu nadzieję te swoje ogórki. Już Wam pokazuję, jak to będzie wyglądało, bo to jest dzieło sztuki. Dzieło sztuki tak naprawdę bardzo mało pracy od Was to, tego wkładu wymaga, a smakuje na pewno przepysznie. Zobaczcie. I tak możecie przygotować sobie zakąski, schować je do lodówki i mieć, nie wiem, na przyjazd gości. Słuchajcie, jeżeli nie lubicie ryby, możecie to zastąpić tuńczykiem. E, widzicie, ryby nie, to zastąpcie tuńczykiem. Możecie to zastąpić szynką, możecie dać serek kremowy. E, ja już się nie mogę doczekać, bo już na pewno to będzie pyszne, ale, ale jeszcze żeby nie było. Właśnie po to sobie zostawiłam, e, właśnie talerzyk oddałam do zlewu, po to sobie zostawiłam jeszcze troszeczkę koperku, e, nie koperku, nie no co ja dzisiaj, bo już jestem głodna. E, zostawiłam sobie troszeczkę szczypiorku, po to, żeby właśnie udekorować jeszcze e, te swoje ogóraski. No i do tego, słuchajcie, włożymy je na chwilę do lodówki, możemy dać jeszcze, nie wiem, odrobinę keczupu do dekoracji, jakieś pomidorki. E, no zobaczymy, co będzie. Niech to się chwilę schłodzi i będziemy już tak naprawdę degustować. No i moje jedzonko gotowe. Słuchajcie, tak wyglądają kanapeczki e, na talerzykach z ogórków. Tu jest w wersji z keczupem, tu jest w wersji z pomidorem, posypane pieprzem. Chyba bardziej się skuszę na te pomidorowe. No i uwaga, próbujemy. Mm. Powiem Wam, te jadane miseczki są przepyszne. Także słuchajcie, kochani, jeśli macie ochotę na takie szybkie przekąski, na takie upały, naprawdę to jest wspaniałe. Jeżeli nie lubicie ryby, dodajcie sobie szynkę. Jeśli nie lubicie wędliny, dodajcie sobie jakiś serek. Do tego szczypiorek i macie przepyszne kanapeczki. Życzę Wam miłego dzionka. Pa, pa!